Teoria, dlaczego właśnie?
Wie pan, jeżeli chodzi o premiera,
Tu mamy dwie strony, panie premierze, właśnie. Mamy dwie strony. Mamy stronę premiera i mamy stronę kancelarii prezydenta. Więc
jeżeli chodzi o premiera, to myślę, że tam są te wspomnienia z kampanii wyborczej, kiedy premier niepotrzebnie powiedział pod adresem Trumpa to, co powiedział. Natomiast jeżeli chodzi o prezydenta, no to jeszcze niedawno przecież obóz prezydencki chwalił się swoimi wyjątkowymi, wyjątkowymi kontaktami. Więc może rzeczywiście trzeba przyjąć za dobrą monetę to tłumaczenie, że prezydent uznał, że lepiej będzie, jeżeli jest na spotkaniu jeden na jeden, niż na spotkaniu jakiejś grupy. No.
czy to spotkanie trzeciego września to to spotkanie pana zdaniem y, pozwoli odbić się na arenie międzynarodowej, wizerunkowo oczywiście Polsce?
To zależy od przebiegu tego spotkania, bo nigdy nie wiemy, co Trump zrobi, jak się zachowa i tak dalej. Ale Nawrocki ma szansę, że jeżeli